Kurwa! O nie, moje butelki. Halo. Halo. Widzu, dzwonię do ciebie, odbierz. Słyszysz mnie? Czy jestem słyszany? Bo ja streama zaczynam, ty. Nie mogę rozmawiać. Słychać mnie? Koks. To mi się podoba.
Właśnie o to chodzi.
Dobra, jebać ten timer. Uuu. Sorry za krzyk, ale trzeba z krzykiem wbić, kurwa, na stream. Ranked solo duo. Siema, kamera odpalona. Mordy, ty widać mi kawałek pokoju, ale chuj. Dzisiaj gramy na Frinu Assassin, ja ci pokażę coś. Bo ty musisz odcinek zobaczyć, jak wbiłem tu kropeczkę. Albo ptaszka. Jak chcesz, to możesz tak nazywać, jak chcesz. I lecimy dalej. Dzisiaj będzie diament. O, dzisiaj będzie diament, byku. Musi być. Zakola? Ja mam zakola, ty. Nie, wszyscy streamerzy mają zakola. Jeśli macie zakola, możecie być streamerami. Nie wiem, ja gram na jakiegoś gościa, nie wiem. O fuck. Co jest? Nie rób mi tego, dobra. <laughs> Ja <laughs> jeszcze ciśnie bekę, ten gościu to jest takim czadem. <laughs> Ja wam mówię, mordy. To jest jakiś czad, najodważniejszy gościu na świecie. Trzeba było chyba Electrocuta brać. Ty no, Kata to nawet straszny czempion. Taki, że można się przestraszyć. Jak jeszcze ma double buffa. Nie wiem, czemu ona się wbija pierwsza. Jak ona się wbija pierwsza, to ja se robię full combo na nią i elo. Ja na HP nie ma. Kurwa mać typowa. No i kurwa, Kata, typical things, never mind. Niepotrzebnie się daszowa. Nie pod... Execute, whatever. Mam item, worth.
Nie wiem, czy Ewelinka coś zrobimy. Kurwa, odjebaliśmy dobrą robotę. Ja się cofam. Już długo, no. Oh my god. Ty nie widział mnie. Kata nie zginęła? Kata kurwa nie zginęła. Pewnie dostała heala, jestem pewny. Nie dostała. Szkoda. Szkoda. Myślałem, że ją to zabije, nie? Dobra, free winek. Free winek do mastera. Jakiego mastera? Do diamentu. Ja już o masterze myślę. Heala użyła, ale... Nie no, według mnie i tak powinna dostać. Nie wiem, trzy... Nie wiem, chyba 3 Q nie dostała. Może coś źle zagrałem też. Bo Zedzik to ogólnie mama z tym damage. Ja pierdzielę, kolejny mi tak przeżył. Kolejny mi tak przeżywa na low. Nie wiem, ten Z jakiś słaby ten. Słaby <laughs> zabójca. No. Szybka gierka. O, GG. Diamencik. Diamencik, lecimy po więcej. Oh my god. Diament 4.
Dobra, widzowie. Widzowie! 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 Kurwa, co to jest? Ej, ja się boję tego. Kurwa, ej, nie, ja jestem głupi. Ja jestem jednak głupi. Jakiś useless życiowy. Co ja robię? Ja się jaram tutaj i się spadam od razu. Czekaj, czekaj. Ja pierdolę. <coughs> Kurde, aż mi gardło zabolało. Nie, no jak to się stało, że jestem taki głupi? Marcin, dzięki za followa. Czekaj. Jak to się skacze? <gasps> Nie, kurwa. Już się podnie... No i dżungla już. No czemu I have jungle every game? I przysięgać. Ban! Co się banuje? Morg. Na, na, na. Depresja. Na, na, na. Kurwa! O nie, moje butelki. Co jest? Czemu ktoś wyszedł? Taka gierka by była. Czekaj, butelki sprzątam, widzu. Ja pierdolę. Nie wiem, pojebane. <laughs> O! Nie. Nie wiem, czy flash był potrzebny, ale lepiej dmuchać, aż się lodowisko zrobi. Ty co jest Six?
Nie no, ona ma taki damage. No. Ona ma taki damage. Mamy szformę. Kurde, nice, shutdown. Mamy to. Widzowie, kurwa, PogChamp, PogChamp na czacie. Ty, ty i ty też. Napisz PogChamp. Ekko bierze tyle plate'ów. Ziggs tyle traci. Ja myślałem sobie tepek, o kurde, set leci. Jeszcze dubla zrobili. Ej, no idealnie. Jeden gang, no jeden gang. I wyszło. Holy shit. No ale masakra. A ja nie mogę ten? Tutaj. Dobra. No kurde, nieźle. Dobra, mordy, wiecie co? To będzie tyle na dzisiaj. Jutro widzimy się z podwójną energią. Widzimy się jutro z podwójną energią i ciśniemy, co? Ciśniemy. Trzymajcie się, byki. Żółwik, łokieć. I jesteście super.